O, teraz. Teraz pięknie. Bardzo dobrze stoję. Jest. Mówiłem, że bardzo dobrze stoję. A to chyba nie brzana. Nie no, brzana. Ale pięknie prysnęła. No i dobra. Chodź, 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 chodź. A to ona dopiero teraz odpaliła. Dopiero odpaliła, teraz w nurt uciekał. Eben Jackson jest mocnym kijem, także. Tu ładnie sobie przeciągnę na spokojną wodę. No ale ładna ryba.
Silna. No to dużo siły. Jeszcze sobie. O, chyba pierwsza jest zapięta na dwie kotwice aż. No. Brawo. Brawo. Piękna ryba. No ale teraz niech sobie odpocznie. Bez wychodzenia z podbieraka. Już doszła do siebie. O, widzę, że pióropusz stoi. Jeszcze wam na chwilę pokażę. Kawał ryby, naprawdę. <laughs> Dobra. Wracaj do wody. Puszczę ją tak o, żeby nie było. W bardzo dobrej kondycji. No i elegancko. Inwaderek. W sumie to był który? Drugi czy trzeci rzut? Tak jest właśnie, że jak one są na żerowaniu, to tu nie trzeba spędzać czasu po godzinie. Wystarczy 15 do 30 minut. To 30 minut już jest taki naprawdę mak. Kurde, taka fajna ryba pod 70, a myślałem, że mała, bo tutaj tak ładnie podeszła w nogi. Ale klasycznie pięknie wzięła. Jest następna. Uuu, jest następna. No tu też będzie dobra ryba. Ja w tym samym miejscu co tamta. Tak, ta na pewno będzie większa.
Na pewno. No i za to właśnie kocham tą rzekę. Właśnie za te ryby. Teraz ją będzie widać. No, jest duża. Może... O. Dobra, spokojnie. To już będzie rybka pod 80 cm. Piękno. Proszę, proszę, jaka rakieta. No, będzie miała trochę siły tu. Proszę. Są brzany w Odrze? Są. Piękna. No dobra, już jest gotowa. Też zahaczona za dwie kotwiczki, aż kurczę. Dawno tak nie było, żeby były wpięte w tą podbrzuchę. Jeszcze dobrze byłoby ją podebrać tak. No właśnie. No ona jest jeszcze silna i to dość sporo. Więc musiałaby się pyskiem odwrócić troszkę do mnie, żebym mógł ją zajechać do podbieraka. No, ale ona jeszcze tego nie chce zrobić. Raz. Nie, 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 nie od ogona. Piękna, piękna. No co ja mam dziś powiedzieć? Zajebiście. Teraz niech odpoczywa. 5 minut przerwy, niech sobie odpocznie w podbieraczku. I dopiero potem ją wyciągnę. Chwila, minuta, dwie od tego momentu, jak złapałem tą pierwszą. W pierwszym rzucie od razu wzięła w tym samym miejscu druga. No ta już jest konkretna.
To już będzie ryba, myślę, 80 cm. Muszę ją tutaj ładnie wyczepić. To nie jest tak, że od razu po holu została wyciągnięta, bo na pewno bym sobie tego nie pozwolił na coś takiego. To muszę tylko kawałek jeszcze otworzyć. Nie wiem nawet, jak ją chwycić, kurde, bo jest ogromna. Kurde, ale rocha. <laughs> Niezła jest rakieta, naprawdę. No myślę, że ona będzie miała z 80. Zresztą zaraz ją zmierzę. Pójdziesz do miarki. Czy będzie nowy rekord? Ha, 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 ha. Dokładnie zabrakło jej. Dokładnie zabrakło jej centymetra. Piękna. Za to jej kocham. Wracaj do wody. Nie wiem, jak tą kamerkę mam wziąć. No, popłynęła. Ale jaja. Zdążyłem przypłynąć tu na tamę i w ciągu, nie wiem, 10 minut dwie takie piękne brzany. Ciekawe, czy jeszcze jedna się pojawi. Nawet gdyby nie, to i tak już jestem zadowolony, bo zaraz muszę do pracy jechać. Jest następna. Ale one dzisiaj gryzą. Ale one dzisiaj gryzą. Ale one dzisiaj gryzą. Szybko pod nogi.
To nie jest dużo, ale jest. Ale zła. Dobra, jest brzanka numer 3. Całkiem przyjemna. Au, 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 au. No ja nie będę nawet jej zdjęcia strykał, bo to ma z 50 cm, to nawet szkoda jej męczyć. Płyń. Uuu. Brzana numer 4. No jest, brzana numer 4. Nie wiem, dzisiaj to w ogóle ewidentnie takiego dnia to dawno nie miałem. 4 ryby. Jedna pod 80 prawie, bez centymetra. Druga 65. Jedna taka 50, no i ta z 70. O, naprawdę, bardzo dobry dzień. Tylko one się tu poplątały. No, 70. Elegancko.
70 cm. Fajna. Dobra, puszczam ją, żeby się nie załatwiła. Wszystko będzie ok. A już postawiła fajkę, to będzie płynąć. Zaraz się obróci. O. Poszła. Zezłoszczona. Dobra, szybkie podsumowanie dnia. Jest 12 za 20, zaraz jadę do pracy. Nie wiem, nad wodą byłem od <clears throat> 9. Zajebisty dzień. Bo tak naprawdę miałem 4 brania i 4 ryby. 4 brzany, największa 79 cm, najmniejsza taka, no nie wiem, nie mierzyłem, jestem z 55. No i jedna ta 70 i jedna jeszcze taka ponad 60. No numer oczywiście cały czas ten sam, bo nic innego nie używam. 5-centymetrowy inwaderek. Oby takich dni więcej. Rewelacja.